Izabela Ladera, gwiazda mediów społecznościowych z milionami obserwujących, pozwała piosenkarza pop Belaja, oskarżając go o ujawnienie ich sekstaśmy. Przeanalizujemy ten pozew, potencjalne dowody, argumenty, a wszystko to zrobimy z prawnikiem, który specjalizuje się w tego typu sprawach. Witamy w Sidebar prezentowanym przez Law&Crime. Nazywam się Jesse Weber. Mamy nową głośną batalię prawną celebrytów, która właśnie się rozpoczęła. Dotyczy 26-letniej Izabeli Ladera, która jest podobno bardzo znaną influencerką z Miami, ma 6,5 miliona obserwujących na Instagramie oraz 5,6 miliona na TikToku. Otóż właśnie pozwała swojego byłego partnera romantycznego, kolumbijskiego piosenkarza pop, 23-letniego Belaja, którego prawdziwe imię to Brandon de Jesus Lopez Orozco. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam to imię. Przepraszam, jeśli nie. Dlaczego ona pozywa? Twierdzi, że jest ofiarą tzw. pornografii zemsty, że fragmenty nagrania seksu między nimi zostały upublicznione. Odpowiedź adwokatów Belaja, którzy twierdzą, że jest zbyt sławny, by zrobić coś takiego, jest interesująca. Najpierw omówmy ten pozew, potem wrócimy do reszty. Pozew opisuje domniemaną chronologię wydarzeń. Omówię ją. W pozwie podano, że Ladera i Belaj poznali się na Instagramie, a 22 grudnia 2023 roku spotkali się na imprezie w Miami. Według Laderii Belaj powiedział jej, że jest właśnie w trakcie rozwodu ze swoją żoną Camilą Rodriguez. Ladera wyjaśnia, że zaczęli się zbliżać romantycznie i myślała, że on może być tym jedynym. Twierdzi, że wtedy zaczęli nagrywać swoje intymne zbliżenia. I żeby było jasne, twierdzi, że dzielili się nimi tylko między sobą. Ladera twierdzi, że nie przypuszczała, iż zostaną one udostępnione lub zobaczone przez innych. Przewińmy do maja 2024 roku. Ladera twierdzi, że poprosiła Belaja o usunięcie nagrań i sama również je usunęła. Jednak według niej on odmówił, powiedział nie, zakwestionował jej zaufanie do niego. W skardze napisano, że nie wiedziała, iż jej zaufanie zostanie kiedyś złamane. 4 czerwca 2024 roku ponownie, według Laderii Belaj niczego nie usunął. Kamila, jego obecnie oddalona żona, cytuję, zaangażowała się w kampanię w mediach społecznościowych o niewierności Belaja. I to obejmowało ujawnienie prywatnych rozmów między Laderą a Belajem bezpośrednio z jego telefonu. W skardze czytamy, że bez wątpienia uzyskała do nich dostęp bezpośrednio z jego telefonu, co można zobaczyć na nagraniu, gdzie przewija je na telefonie. W skardze wyjaśniono, że Ladera i Belaj zerwali kontakt w marcu 2025 roku, ale potem według niej 9 czerwca 2025 roku podchodzą do niej dwie różne osoby, które najwyraźniej miały zrzuty ekranu jednego z nagrań seksualnych między nią a Belajem.
Ostrzegli ją, że te zdjęcia zostały udostępnione i że całe nagrania prawdopodobnie zostaną opublikowane, żeby cały świat mógł je zobaczyć. Co zrobiła? Poprosiła zespół menedżerski o kontakt z menedżerem Belaja, twierdząc, że nigdy nikomu nie udostępniała takich rzeczy. Jedyną inną osobą z tymi materiałami była gwiazda pop. Po 2 miesiącach mówi, że nagrań nie opublikowano i uważa, że wszystko jest dobrze. Twierdzi, że Belaj i jego zespół nic nie zrobili. A potem przechodzimy do 7 września i ona twierdzi, że jedno z tych nagrań wyciekło przez konto WhatsApp. Nagranie staje się absolutnie wiralowe. W skardze napisano, cytuję, dla Laderii ziemia się zatrzymała. Gdy cykl wiadomości został pochłonięty przez te nagrania niczym pożar, kilka osób zaczęło publikować wypowiedzi Laderii z jej najbardziej wrażliwych chwil, po tym jak poczuła się zdradzona wiadomością o możliwym wycieku. Użyli tych wypowiedzi, by stworzyć fałszywą narrację, że to Laderia sama wypuściła nagranie dla własnych korzyści. Nie tylko ich wypowiedzi i niepoparte opinie są bezsensowne, ale zostały obalone przez fakt, że tylko dwie osoby miały to nagranie, a Laderia usunęła je już prawie 1,5 roku wcześniej. Jedyną inną osobą, o której Laderia wiedziała, że posiada te nagrania, był Belaj, który jasno wyraził swoje intencje, odmawiając ich usunięcia, gdy Laderia go o to poprosiła. Odmowa usunięcia nagrań w połączeniu z najwyraźniej łatwym dostępem do jego telefonu wskazuje, że to Belaj jest źródłem wycieków. Zanim przejdę do tego, o co ona pozywa, jak odpowiedział Belaj, musimy o tym porozmawiać, a także o odszkodowaniach i całej reszcie chciałbym zaprosić Daniela Załkowicza, prawnika specjalizującego się w tego typu sprawach i postępowaniach dotyczących prywatności w internecie. Dziękuję za przybycie. Jakie ma pan przemyślenia na temat takich zarzutów? Czy często się pan z nimi spotyka?
Tak, niestety stało się to bardzo powszechne. Udostępnianie intymnych zdjęć online lub przez osoby trzecie. To naprawdę spowodowało znacznie większe szkody, niż można by się spodziewać w tego typu sprawach. Prawo przewiduje 150 tysięcy dolarów odszkodowania ustawowego za udostępnianie cudzych intymnych zdjęć. A rozpowszechnianie tego typu zdjęć powoduje traumę na całe życie. Dzieje się to na wszystkich poziomach. To znaczy, nie dziwi mnie, że masz do czynienia z kimś sławnym, ale zajmujesz się też studentami, zwykłymi ludźmi, aż po celebrytów, a szkody i straty są zawsze takie same.
A tak przy okazji, jaka jest odpowiedzialność prawna platformy, która udostępnia taki film?
Zgodnie z ustawą o przyzwoitości w komunikacji nie ma odpowiedzialności, chyba że dotyczy to nieletnich i handlu ludźmi. Wiem, że były silne naciski, żeby spróbować zmienić to prawo. Niedawno Kongres uchwalił ustawę Take It Down, która zobowiązuje platformy do usuwania intymnych nagrań, gdy użytkownik zgłosi, że coś takiego mu się przydarzyło. Ale na ten moment każda z tych stron internetowych ma możliwość rozpowszechniania takich materiałów i nie ponosi za to żadnej odpowiedzialności.
A jeśli ktoś miałby to nagranie, powiedzmy, że trafiło ono załóżmy na platformę mediów społecznościowych. Ktoś to zobaczy, pobierze i udostępni dalej. Czy poniesie za to odpowiedzialność?
Mogą, zgodnie z federalnym prawem. Niestety okazuje się, że to bardzo częsty scenariusz. Powszechne jest przekonanie, że internet jest na zawsze, zwłaszcza w kontekście udostępniania intymnych zdjęć. Udostępnianie bez zgody skutkuje odpowiedzialnością według nowego federalnego prawa.
Jaka to odpowiedzialność i co im grozi?
Odpowiedzialność jest tylko cywilna, niekarna i wynosi 150 tysięcy dolarów odszkodowania. Przewidziano też zabezpieczenie roszczeń. Osoba udostępniająca czyjeś zdjęcia bez zgody zostanie ujawniona.
Ale to wiesz, bardzo odpowiednie, prawda? Ujawniasz kogoś innego, wiesz, upubliczniasz bardzo intymny moment, a teraz sam zostaniesz ujawniony za to, co zrobiłeś. Ciekawe, pozwól, że najpierw o coś zapytam. Jeśli to prawda i Ladera usunęła te filmy ze swojego telefonu, czy istnieje jakiś sposób, żeby można było uzyskać do nich dostęp z jej konta, z jej urządzenia, z jej chmury? Czy usunięcie oznacza trwałe zniknięcie?
To dobre pytanie. W wielu przypadkach tak naprawdę to nie znika. Apple przechowuje w iCloud co najmniej 3 kopie zapasowe, o których zwykle nie wiesz. Nawet jeśli usunął to z jej telefonu, osoba z dostępem do jej konta Apple mogła pobrać kopie zapasowe i zdobyć te filmy.
Dobrze, przejdźmy do podstaw powództwa. Po pierwsze, naruszenie prywatności. I chodzi tutaj o to, że te filmy były osobiste, prywatne, że Ladera wierzyła, iż takimi pozostaną, że nie ma żadnego uzasadnionego interesu publicznego, a ona sama usunęła te filmy ze swojej strony. Więc jedynym możliwym innym źródłem był telefon Belaja. Twierdzi, że doznała szkód i cierpienia psychicznego. Jak oceniasz takie powództwo?
Naruszenie prywatności to specyficzny delikt dla danego stanu. Jako adwokat z Nowego Jorku mogę stwierdzić, że nie istnieje tu delikt naruszenia prywatności. W New Jersey często składamy takie pozwy. Moim zdaniem to nikogo nie powinno obchodzić, co robisz w prywatności własnego domu i jak wyglądasz podczas swoich kontaktów seksualnych. Niestety, to z pewnością jest naruszenie prywatności. To coś, czego nie zamierzano pokazywać szerokiej publiczności. Nie mamy ani zainteresowania, ani chęci to oglądać i nie powinniśmy mieć do tego prawa. W tej sytuacji zdecydowanie naruszono prywatność.
Z ludzkiego punktu widzenia, jeśli to zostanie ujawnione, mogę ci powiedzieć, widzę szkodę. Rozumiem to. To druzgocące. Jak z prawnego punktu widzenia udowodnić szkodę? A może jest tak, że jeśli to zostanie ujawnione, nawet nie musisz udowadniać szkody. To jest oczywiste na pierwszy rzut oka. Nie musisz tego pokazywać. Jak udowadniasz szkodę w takich sprawach?
W takich sytuacjach zwykle zatrudniamy biegłego do oceny szkód psychologicznych. W rzeczywistości korzystamy z dwóch biegłych. Jeden z nich jest ekspertem od tego rodzaju szkód, które wynikają z trwałości internetu. Gdy ktoś zobaczy jeden z tych filmów, praktycznie niemożliwe jest jego usunięcie. Pojawi się psychiatra i zazwyczaj ofiary tego rodzaju krzywdy cierpią na zaburzenia lękowe uogólnione, zespół stresu pourazowego i zwykle otrzymują takie diagnozy. Więc to jest proces, który musi zostać uruchomiony. W nowelizacji ustawy o przemocy wobec kobiet z 2022 roku szkoda jest automatycznie wyceniana na minimum 150 tysięcy dolarów plus odszkodowanie karne i honoraria adwokackie. Prawo uznaje, że rozpowszechnianie twoich intymnych zdjęć zawsze wiąże się ze szkodą.
Czy Ladera musi stanąć przed sądem, by to udowodnić? Czy ona musi stanąć przed sądem i powiedzieć, to było druzgocące? Widziałam, jak to się rozchodziło i jak ludzie komentowali. Moje życie całkowicie się zmieniło przez to, co przeszłam. Z prawnego punktu widzenia niemal wymagałoby to, by ona zeznawała w sądzie i wyjaśniła, co się jej przydarzyło.
Tak, to postępowanie cywilne będzie musiała wielokrotnie się wypowiadać. Po raz pierwszy podczas przesłuchania będzie musiała odpowiadać na pytania strony przeciwnej, ponieważ sprawa dotyczy problemów ze zdrowiem psychicznym i cierpienia emocjonalnego. Niestety, z samej natury sprawy, jej własne zdrowie psychiczne staje się częścią tej kwestii. Więc będziesz miał możliwość uzyskania jej dokumentacji psychologicznej, będziesz miał możliwość rozmowy z leczącymi ją lekarzami. Będzie musiała zeznawać przed sądem i ławą przysięgłych, opisując, co jej się przydarzyło i jakie poniosła szkody.
Porozmawiajmy o drugim zarzucie, cybernękaniu na tle seksualnym. Zarzut opiera się na prawie Florydy, które stanowi, że osoba widniejąca na seksualnie sugestywnym zdjęciu zrobionym za jej zgodą może oczekiwać prywatności, nawet jeśli udostępniła je innej osobie. I napisali, że publikowanie tych zdjęć bez zgody osoby powoduje poważne szkody psychologiczne, że te filmy miały charakter seksualny, ujawniają prywatne zachowania, są jednoznaczne. A zarzut polega na tym, że Belaj celowo opublikował te treści na WhatsAppie lub przekazał je innej osobie. Ten przepis, który sprawdziłem, przewiduje odpowiedzialność karną i wykroczenie, ale umożliwia też dochodzenie roszczeń cywilnych. Pojawia się tu żądanie zadośćuczynienia, odszkodowania i zwrotu kosztów adwokackich. Przepis ten dotyczy cybernękania. Co o tym myślisz, Danielu?
Cóż, moim zdaniem to zdecydowanie jest nękanie, jeśli udostępniasz czyjeś intymne nagrania bez ich zgody, mając na celu wyrządzenie jakiejś szkody. To oczywiste. Gdy wrzucisz takie nagrania do sieci, ktoś je zobaczy, wrócą do ciebie, zranią cię i mogą zaszkodzić w przyszłości. To jest nękanie w czystej postaci. Jedynym powodem, dla którego ludzie udostępniają te nagrania, jest to, żeby ostatecznie wyrządzić jakąś formę nękania ofierze.
Myślę jednak, że dużym elementem tego wszystkiego jest to, że ona chciała, żeby te materiały pozostały prywatne. Jeśli nagrywałby to na ulicy publicznej, a ona była świadoma i się zgadzała, niekoniecznie uznano by to za cybernękanie według prawa. Fakt, że te materiały miały pozostać prywatne między nimi, a on rozpowszechnia je na WhatsAppie, który jest platformą internetową, wyraźnie pokazuje, że to podpada pod nękanie.
Zarzut trzeci. Celowe wywołanie cierpienia emocjonalnego. To bardzo szerokie oskarżenie zazwyczaj, ale tutaj mówią, że albo celowo opublikował te nagrania, albo działał z taką lekkomyślnością wobec prywatności Ladera, że ktoś wszedł w posiadanie tych materiałów i je opublikował. Że to było oburzające, że spowodowało poważne cierpienie emocjonalne. Porozmawiaj ze mną o tym.
Roszczenia o celowe wyrządzenie szkody emocjonalnej, intentional infliction of emotional distress, zwykle pojawiają się jako paragraf ogólny. Często są one powieleniem wcześniejszych podstaw powództwa, które zostały złożone. Koncepcja celowego wyrządzenia szkody emocjonalnej polega na tym, że dana osoba udostępnia te filmy, aby wyrządzić krzywdę i wywołać cierpienie emocjonalne. I wiedzą, że to będzie miało taki skutek. To celowe działanie pozwanego mające na celu wyrządzenie krzywdy. Sędziowie w całym kraju uznali, że rozpowszechnianie czyichś intymnych zdjęć jest podstawą do wyrządzenia celowej krzywdy emocjonalnej. Idąc o krok dalej, cała koncepcja intentional infliction of emotional distress polega na tym, że jest to skrajnie oburzające zachowanie. Oczywiście, jeśli zarzuty są prawdziwe, to rozpowszechnianie prywatnych nagrań wśród osób trzecich na WhatsAppie lub przekazywanie ich osobom trzecim w celu dalszego udostępniania, zwłaszcza z zamiarem wyrządzenia jakiejkolwiek szkody, jest skrajnie oburzające.
A potem mamy zaniedbanie. Nie byłem zaskoczony, widząc ten zarzut, ale zasadniczo chodzi o obowiązek, naruszenie, związek przyczynowy i szkodę. Tak więc Belaj miał obowiązek zachować poufność i prywatność Laderze, zwłaszcza po tym, jak rzekomo poprosiła o usunięcie tych nagrań, tych filmów. Że rzekomo naruszył ten obowiązek, publikując te nagrania samodzielnie, albo będąc tak niedbałym, że zrobił to ktoś inny. Przywołują na przykład to, co rzekomo zrobiła jego żona, przeglądając jego telefon. Naruszenie. To naruszenie wyrządziło szkodę Laderze i poniosła ona straty. Czy uważasz to za oczywiste zaniedbanie?
Wiesz, powodem, dla którego uchwala się te przepisy, o których rozmawiamy, jest to, że w takich sytuacjach zaniedbanie czasem trudno udowodnić. Oczywiście istniał obowiązek między nim a Laderą, aby te nagrania pozostały prywatne. Problemem jest, ile zabezpieczeń miał na telefonie. A jeśli ktoś uzyskał do niego dostęp bez zgody i pobrał zdjęcia, on może nie być winny według prawa.
Wszystko, o czym mówiłeś, wyrządzone szkody, uzasadnione oczekiwanie, że on nie udostępni zdjęć, to ważne podstawy i elementy, które moim zdaniem trzeba rozważyć w takiej sprawie.
To jest pytanie, jak to udowodnić? Po pierwsze, uważam, że muszą udowodnić, że nie ma żadnej możliwości, by nagrania pochodziły od Laderii, że ona sama nie miała zamiaru ich udostępniać. Muszą uznać, że tylko on mógł to zrobić przez swoje urządzenie i konto. Mogą mieć trudność z udowodnieniem, że faktycznie to zrobił i że zrobił to celowo. To on to zrobił, w przeciwieństwie do tego, że był tak nieostrożny i nie myślał, że, wiesz, pozwolił komuś innemu uzyskać dostęp do swojego telefonu. Chyba pytanie brzmi, wiesz, jak to udowodnić? Jakie będą linie obrony? Obrona może mieć rację, ale nie zwracam na to uwagi ani o tym nie myślę. Nie wiem, kto ma mój telefon i tak dalej. Wiesz, mam tam dużo ważnych materiałów. Obawiam się, że ktoś może wejść na moje konta bankowe. Nie myślę o jej filmach. Ale jednocześnie to pokazuje, że te filmy zostały opublikowane i ona wskazuje na niego jako jedyne źródło. Więc powiedz mi jeszcze raz, jakie będą dowody, żeby to udowodnić i jakie mogą być niektóre linie obrony.
Tak, więc w wielu przypadkach, zwłaszcza tych związanych z WhatsAppem i internetem, potrzeba porządnego cyberśledztwa, żeby udowodnić, kto za tym stoi. WhatsApp należy do firmy Meta. Pierwszym krokiem, jaki bym podjął w takiej sprawie, byłoby natychmiastowe wystąpienie do firmy Meta z wezwaniem do ujawnienia wszelkich informacji związanych z tym numerem telefonu. Meta przekaże adresy IP i informacje o koncie, a prawnicy będą musieli wykonać całą pracę w tej sprawie, aby faktycznie zebrać wszystkie dostępne informacje i udowodnić, że prowadzą one bezpośrednio do Belaja. Po wykonaniu tej czynności to on musi udowodnić, że ktoś inny miał dostęp do jego telefonu. To kwestia wiarygodności. Szczerze nie uznałbym za wiarygodne stwierdzeń o czyimś dostępie do jego telefonu. Musieliby znać hasło do iPhone'a i wejść w zaszyfrowane wiadomości WhatsApp, by to udostępnić. Dla mnie bardziej prawdopodobne jest, że jeśli można przedstawić dowody fizyczne prowadzące do niego, to on jest tym, który faktycznie rozpowszechnił to nagranie i zdecydował się je udostępnić.
A o jakich odszkodowaniach mówimy? W pozwie widziałem chyba, że minimalna kwota to 50 tysięcy dolarów, prawda? Mogę się mylić w tej kwestii, ale o jakich odszkodowaniach mówisz?
Takie sprawy kończą się bardzo wysokimi kwotami lub 150 tysiącami dolarów. Ona została poszkodowana, została skrzywdzona. Mówisz o odszkodowaniu karnym, bo zostało ono zaprojektowane, by ją skrzywdzić i wyrządzić szkodę. Pojawią się koszty adwokackie. Załóżmy, że dostanie tylko minimum, czyli 150 tysięcy dolarów. Zakładam, że koszty adwokata będą dużo wyższe niż ta suma. I naprawdę będzie tu jakiś element kary, ponieważ nie mam wątpliwości, że jeśli on udostępnił te nagrania, zrobił to z zamiarem wyrządzenia jej krzywdy. Może też żądać odszkodowania karnego.
W Nowym Jorku średni wyrok to 2-3 miliony dolarów. Nie jestem ekspertem od Florydy, ale chodzi o potencjalnie milionowe odszkodowania.
I swoją drogą wiedziałem, że nie jestem szalony, bo spojrzałem na pierwszy akapit i napisali, że to jest pozew o odszkodowanie, które znacznie przekracza minimalny próg jurysdykcyjny tego sądu, czyli 50 tysięcy dolarów. Tak właśnie ten sąd to określa.
Nie, to ciekawe, bo prawnicy pozwali wyłącznie na podstawie prawa Florydy, pomijając federalne przepisy. Zakładam, że po aktualizacji pozwu uwzględnią też przepisy federalne. Mocą federalnego przepisu jest to, że opiera się na zgodzie. Wiele przepisów w takich sprawach pochodzi z prawa karnego, gdzie wymagano zamiaru wyrządzenia szkody. Przy przepisach federalnych wystarczy, że wiedziałeś o braku zgody na udostępnienie czyjegoś wizerunku i mimo to to zrobiłeś. I to właśnie czyni to tak odmiennym. Dlatego tak ważne jest, aby uwzględniać ten przepis we wszystkich tego typu sprawach.
Dlaczego mieliby czekać z wybraniem federalnej drogi, a nie zrobić tego od razu?
To mogło być zbyt pośpieszne, by wytoczyć taki pozew. To mogło wynikać z faktu, że uważali, iż prawo na Florydzie jest bardzo silne i działa na ich korzyść. Możliwe też, że ponieważ to zostało wniesione, sąd stanowy niekoniecznie chciał uwzględniać jakiekolwiek federalne podstawy prawne.
Interesujące. Pozwól, że o to zapytam. Nie wiem, czy nazwałbym to obroną, ale to ciekawe oświadczenie prawników Belaja. Cytat. Jego kariera artystyczna i międzynarodowy prestiż wykluczają potrzebę lub zainteresowanie takimi wydarzeniami. To znów było oświadczenie w mediach społecznościowych. Wydaje mi się, że mogli to usunąć, ale jest tam napisane: stanowczo odrzucamy rozpowszechnianie intymnego nagrania w mediach społecznościowych i na platformach cyfrowych, które narusza prywatność i godność zaangażowanych osób. Ciekawe oświadczenie.
Z pewnością nie byłby pierwszą osobą o pewnym statusie celebryty, która rozpowszechnia intymne zdjęcia bez czyjejś zgody. To nie jest udawane podstawowe wykroczenie. Z pewnością uważam, że Antonio Brown rozpowszechniał w internecie zdjęcia swojej byłej, naruszając przepisy. To się zdarzyło z Robem Kardashianem kilka lat temu. To rozpowszechnianie zdjęć nie ma nic wspólnego z tym, czy jesteś sławny, czy nie. To, że jesteś sławny, nie znaczy, że nie ranisz uczuć. Wciąż oglądamy plotki o celebrytach, gdzie jedna strona chce się zemścić na drugiej. A uważam, że jeśli celowo udostępnił te nagrania, wiedział, jak ważna była dla niej prywatność, wybrał ten sposób, by się zemścić.
Chcę zakończyć, przechodząc do oświadczenia opublikowanego przez nią na X w języku hiszpańskim. Zrobiliśmy, co mogliśmy, żeby to przetłumaczyć, więc proszę o cierpliwość podczas czytania. Jestem głęboko zdruzgotany. Intymny i prywatny moment został ujawniony bez mojej zgody w akcie, który jest jednym z najokrutniejszych zdrad, jakich kiedykolwiek doświadczyłem. Film był tylko w rękach dwóch osób, tej drugiej i moich. Osoba, która od początku mnie okłamywała, widziała, jak cierpię przez nią, a mimo to nigdy mnie nie broniła.
Dziś, widząc mnie stabilnego i w trakcie odbudowywania się, ta sama osoba postanawia wystawić mnie na pokaz w najgorszy możliwy sposób. Ten czyn narusza moją prywatność i godność, sprawiając ogromny ból mnie i mojej rodzinie. Ten wyciek stanowi formę przemocy wobec kobiet. Ale najbardziej bolesne było otrzymywanie drwin, nienawiści i osądów, podczas gdy prawdziwy sprawca milczy. Znowu to kobieta, czyli ja, ponosi ciężar, a nie ten, kto nadużył mojego zaufania. Nie pozwolę, by mnie to zniszczyło. Nie jestem pierwsza ani jedyna i to nie przeze mnie jest wstyd w tej historii. Wstyd dotyczy zdrajcy. Wciąż tu jestem, stoję z podniesioną głową. Dla siebie, dla mojej rodziny i dla wszystkich kobiet, które padły ofiarą narcyza. Korzystam z porad prawnych i podejmuję kroki zgodnie z procedurami. Nie zamierzam się ukrywać. Mam zobowiązania zawodowe i osobiste, które wymagają mojej obecności na platformach cyfrowych i będę je dalej wypełniał. Moja wartość nie jest określana przez jakiś film ani przez okrucieństwo innych ludzi. Moja historia się tutaj nie kończy. Danielu, co sądzisz o tej odpowiedzi?
Nie można powiedzieć nic bardziej prawdziwego. Udostępnianie intymnych zdjęć bez zgody to przemoc domowa. Większość komisariatów policji kieruje cię bezpośrednio do specjalnego wydziału do spraw ofiar. Naprawdę mam nadzieję, że ona w końcu znajdzie to, czego szuka, a on poniesie konsekwencje za to, co jej zrobił. Takie zachowanie szkodzi kobietom na całym świecie i jest głównie przeciwko nim. Obwinianie ofiary nie powinno być tu dozwolone.
I rozumiem cię, jeśli te zarzuty są prawdziwe. I spójrz, on będzie miał okazję odpowiedzieć. Będzie miał możliwość przedstawienia swojej obrony. Zobaczymy, jak to się potoczy, ale to naprawdę niepokojące. Daniel Zakowicz, dziękuję za twój czas, doceniam to.
Dziękuję. Ja również to doceniam.
I to już wszystko, co mamy dla was na Sidebar wszyscy. Bardzo dziękujemy za dołączenie do nas. Jak zawsze, subskrybujcie nas na YouTube, Apple Podcasts, Spotify lub gdzie słuchacie podcastów. Możecie śledzić mnie na Instagramie lub X Jesse Weber. Do zobaczenia.